Poznanie. Czekałem na autobus, zastanawiając się, kiedy przyjedzie. Nie miałem zegarka, więc moja ciekawość nie mogła być zaspokojona. Słońce prażyło dotkliwie, więc chroniłem się w cieniu przystanka. Nie mając nic innego do roboty, obserwowałem przestrzeń wokół. Po chwili spostrzegłem, że w moim kierunku zmierza dziewczyna w kraciastej, kwiecistej sukience. Gdy przechodziła obok, zagadnąłem. Cześć. Cześć, odpowiedziała zaskoczona. Czy my się znamy? Jeszcze nie, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Coś mi dzisiaj mówiło, iż spotkam dziewczynę i porozmawiamy o sobie o wszystkim i o niczym. Zawsze jesteś taki bezpośredni? Zapytała. Nie, tylko wobec dziewczyn, które zamierzam poderwać. Czy ty nie nazbyt sobie pochlebiasz? Zarozumialcy przegrywają na wszystkich frontach. Mówiła to powoli, jakby sama nie była pewna tych słów. Wyczułem okazję i wtrąciłem. Ja mam na imię Andrzej. Może się gdzieś wybierzemy dziś wieczorem. Zamurowała ją. Gdy doszła do siebie, wykrzyczała mi w twarz. Jesteś kretynem, wariatem i sama jeszcze nie wiem czym. Odczep się ode mnie, bo powiem Wojtkowi. A kto to jest Wojtek? Pewnie jakiś bogaty frajer bez fantazji i marzeń. Rzuć go, zanim będzie za późno. Ja to co innego. Ze mną na pewno będziesz się świetnie bawić. Jej reakcja zupełnie mnie zaskoczyła. Nagle, bez żadnego znanego mi powodu, zaczęła płakać. Przez łzy powiedziała: nie istnieje żaden Wojtek. To tylko mój ideał, który powinien istnieć, a nie miałem jeszcze okazji go spotkać. Ja jestem Iza. Chętnie wybiorę się z tobą gdziekolwiek, byle nie zostawać samotnie w domu. Wiesz, moim problemem jest uroda. Każdy myśli, że taka dziewczyna jak ja na pewno ma chłopaka i nikt na mnie nawet nie spojrzy. Proszę, oto mój telefon. To mówiąc, wręczyła mi zapisaną karteczkę. No to na razie, cześć. Wyszeptała i zarumieniona z nadmiaru wrażeń odwróciła się i odeszła. Właśnie podjechał autobus, więc wsiadłem do niego i jadąc do domu rozważałem zaistniałą sytuację. Zapowiadała się niezła sobota.